11 lutego wypada tłusty czwartek. Jak powiedzieć tłusty czwartek w języku niemieckim? To po prostu Fettdonnerstag. Der Fettdonnerstag. Jednak Niemcy używają również innego słówka na określenie tego dnia i tym słówkiem jest Weiberfastnacht. Co oznacza taki karnawał, ale kobiecy karnawał. W ten dzień kobiety wchodzą do ratuszy, do urzędów i obcinają mężczyznom krawaty nożyczkami. Jest to taki symbol przejęcia władzy właśnie przez kobiety. Weiberfastnacht albo po prostu Fettdonnerstag. No i oczywiście w tłusty czwartek jemy pączki. Jak powiedzieć pączek w języku niemieckim? Nazw mamy kilka. Możecie spotkać der Berliner, możecie spotkać der Pfannkuchen, der Kreppel albo der Krapfen. Der Berliner usłyszycie na zachodzie Niemiec. Der Krapfen usłyszycie w Bawarii. Der Kreppel w takiej części środkowej, a der Pfannkuchen na wschodzie Niemiec. Z czym mogą być pączki? Mogą być mit Marmelade, czyli z dżemem, mit Pudding, czyli z budyniem, mit Schokolade, czyli z czekoladą. Jak powiedzieć pączek z budyniem? Powiemy po prostu Pfannkuchen, ta wersja nasza, jeśli chodzi o słówko pączek ze wschodu, czyli Pfannkuchen mit Pudding oder Pfannkuchen mit Marmelade oder Pfannkuchen mit Schokolade. My również możemy zobaczyć w ofercie cukierni, cukiernia, czyli Konditorei, możemy zobaczyć ulotki Pfannkuchen mit Schokoladefüllung. To Füllung to po prostu oznacza wypełnienie, czyli z czekoladowym wypełnieniem. Ale poza tym, że coś znajduje się w środku pączka, również coś znajduje się zazwyczaj na zewnątrz. Może być to lukier, cukier puder albo posypka. Jak powiedzieć pączek z lukrem? Pfannkuchen mit Zuckerguss albo samo Guss. To również jest lukier. Pączek z cukrem pudrem, czyli Pfannkuchen mit Puderzucker albo Pfannkuchen mit Streusel, czyli z posypką.
To są takie ogólne nazwy naszych pączków. Jeśli zaś będziemy w sklepie i będziemy chcieli powiedzieć, chciałabym dwa pączki z cukrem pudrem, no to powiemy: Ich hätte gerne zwei Pfannkuchen mit Puderzucker. Oder ich möchte zwei Pfannkuchen mit Marmelade. Oder ich möchte zwei oder ich hätte gerne zwei Pfannkuchen mit Marmelade und Puderzucker, czyli chciałabym dwa pączki z dżemem i cukrem pudrem. Jeżeli zaś chcemy jednego pączka, to powiemy: Ich möchte einen Pfannkuchen mit Schokolade und Guss, czyli chciałabym jednego pączka z czekoladą i lukrem. Jak usłyszeliście, stosowałam zamiennie ich hätte gerne und ich möchte. Oba te zwroty oznaczają po prostu chciałabym, chciałbym, zarówno formę żeńską, jak i męską. Mam nadzieję, że poznane dzisiaj zwroty i słówka pozwolą Wam zaopatrzyć się w tłusty czwartek w pączki. Do zobaczenia już wkrótce.